Jest taka, że już jesteśmy zależni od czaru.
Wieczny ogniu! Wiedźmin!
Słyszałem kilka ballad o tobie i tej twojej czarodziejce Yennefer.
Znasz Mengego? Jak nie znasz, to na pewno poznasz.
Ja kombatant. Znajdzie się datek dla ubogiego?
Chromy?
A gdzie tam? Obie nogi władne, a ręce jak wiatraki. O, jak macham. O, spójrzcie, o. Widzisz? Ja pomieszany na umyśle jestem.
Od dawna to pomieszanie?
A od urodzenia. Tu mam pomieszane, o. Ręką wam pokażę. Widzicie, jak pokazuję ręką?
Po mojemu to jesteś zdrowy jak koń.
Kapłani mnie oglądali i znachori powiedzieli, żem pomieszany.
Źle ci powiedzieli.
Mnie tam wszystko jedno. Ludzie datków nie szczędzą. Lubią, jak pokazuję. O tu, tu, o tu, tu.
Grunt, że jesteś szczęśliwy.
Ano jestem. A najbardziej to lubię, jak mnie kto o drogę pyta. Wtedy pokazuję. O, bo ja się znam na mieście. Oj, znam się.
To pewnie wiesz, gdzie jest miejsce, na które mówią zgniły gaj.
Czy wiem? Ja tam przecież mieszkam. To jest tam, o tam, o.
Tam, czyli gdzie?
W dzielnicy burdeli. Jest taki zaułek za bramą i, i wcale nie jest zgniły i nie jest gaj. Głupki tak oni mówią, ale ja wiem.
I każdy tam może wejść?
Oczywiście. Chyba że nie powie, stara locha powiła warchlaki. Wtedy mogą nie wpuścić, ale to łatwo powiedzieć. Posłuchaj, stara locha powiła warchlaki, widzisz?
Dzięki za pomoc.